Dzień dobry.
Dzień dobry, zapraszam. Günaydın, dzień dobry, tutaj Magda z kanału Kawa po turecku i...
I ja, dzień dobry.
I mama oczywiście. <laughs> Oj, słuchajcie, wróciliśmy z Burdur. Do Erciş. Ostatniego vloga, jakiego widzieliście, nagrywaliśmy z drogi do Burdur i jechaliśmy do rodzinki Nuriego na święta Ramazan Bayramı. I myślałam, że będę coś w Burdur nagrywać, ale powiem Wam, że mieliśmy tak mało czasu, byliśmy tam tylko na tydzień i, i tak rzadko się z rodzinką widzimy, że stwierdziliśmy, że tym razem po prostu spędzimy ten czas bez kamery, żeby jak najwięcej z tego wyciągnąć, jak najbardziej się tym móc nacieszyć. Tym bardziej, że świątecznego vloga widzieliście już w zeszłym roku, a jeżeli nie widzieliście, chcielibyście zobaczyć, jakie tradycje są związane z tym świętem, no to oczywiście link zostawię Wam w przypiętym komentarzu i gdzieś też Wam się tutaj wyświetli. A także w tym roku z Burdur nic nie nagrałam, ale naprawdę czas spędziliśmy w bardzo miłej, rodzinnej atmosferze. Było bardzo intensywnie, szybko nam ten czas zleciał. Dosłownie nie zdążyliśmy się dobrze rozpakować, już trzeba było znowu tą walizkę spakować i wracać. Ale nie wróciliśmy tym razem sami. Jak widzieliście, przyjechała z nami moja mama i będzie tutaj u nas dwa tygodnie i będziemy nagrywać vlogi tutaj z pobytu mamy, z takiego naszego tutaj zwykłego czasu, ale też będzie vlog wyjazdowy, ale o tym później. Tylko chciałam Wam tu jeszcze wspomnieć, że jak Wy to oglądacie, to mama jest już prawdopodobnie w Polsce. Mam nadzieję, że cała i zdrowa w domu, bo nie chcę po prostu tutaj przez ten czas siedzieć przy komputerze. Będę nagrywać, zbierać materiały, a montować, jak już mama wróci do domu. No i dobrze, teraz <laughs> mama, słuchajcie, poszła rano do piekarni po simity, także mamy simity, zjemy sobie śniadanko i ruszamy na jakiś spacer. Nuri jest w pracy, także na razie będziemy same, później na pewno do nas dołączy. Zobaczymy zresztą. Nie przedłużam już, ruszamy. <laughs> O, ale też dzisiaj trafiłyśmy przepiękną pogodę. Słoneczko świeci i tak szumi nam pięknie woda. Cudownie. I co? Jak pogoda dzisiaj?
To pięknie, tego mi brakowało, tego mi było trzeba.
No. <laughs> Ale dzisiaj tłok na tej promenadzie naprawdę. Pikniki, spacerki, a tutaj piesie. I nie tylko piesie. Proszę bardzo. I owieczki. A tutaj pani dokarmia te piesie. Proszę bardzo. <laughs> A ty nie głodny? Zobacz, tam twoi koledzy jedzą. <laughs> Niewzruszony. O, a w tle jakiś chyba duży piknik się szykuje. Cała rodzinka. A tutaj jakie kwiatki. <laughs> Ale woda się błyszczy dzisiaj. No nic, to teraz chyba wejdziemy sobie tutaj na jakąś kawkę. Co mama? Teraz kawka?
Koniecznie. Bibek.
Tam bilet.
Ach. Ach. Lahmacun. Kuzu tandır, jagnięcina. Przystawki. I alinazik. I jak tam twój alinazik?
Bardzo smakuje.
<laughs>
Super, dawno takiego nie jadłam.
Zmęczony po pracy mnie tak. <laughs> Ale dobre, tak? Smacznego. <laughs> Mm. Pycha, ale ostre. No to teraz deserek. Mm, pokaż. No. Y.
Mówiłaś, że zimno.
Dzień dobry, witam się z Wami w środę rano. Dzisiaj Nuri ma wolne, więc korzystamy z tego, jemy wspólnie śniadanie, a potem wybieramy się do Van na zakupy. No ale śniadanie dzisiejsze to koniecznie muszę Wam pokazać. Zobaczcie, co my tu mamy dzisiaj na stole. Polsko-tureckie śniadanie, simity, czaj, Warzywka, serki, wędlinki, oliwki tureckie. Ale zobaczcie, co tu mamy. Ser królewski. Polskie złoto. Ale to też.
Trochę do tyłu.
Wylądował, odkryłam. Dobra, muszę okulary schować.
Witamy Van, proszę Państwa.
Drobne zakupy w galerii zrobione. I jeszcze zostało nam sporo czasu do zachodu słońca, zanim się zrobi całkiem ciemno, więc podjechaliśmy jeszcze sobie do Edremit na promenadę, na mały spacer.
Ale pyszne.
A na co wy tu patrzycie, bo tu nie zachód słońca?
Te małe najmocniej. Na kozy.
Kozy.
Te małe jak ładnie skaczą. I jedna ruda.
Ale jak zielona trawa.
No.
A tam chyba owca z nimi. Jak idzie, to jej się ogon trzęsie.
Oj, byś nie powiedziała, to by nikt nie zauważył.
Kosią trawę. Kosią, trawę kosią.
No. Korzą, korzą.
Ekologiczne kosiarki.
Tak.
Motylki.
Przyszliśmy dzisiaj zachód słońca oglądać, a to same przyrodnicze jakieś.
Oglądamy dziadków.
Oglądamy dziadków, kozy.
Te kozy.
No.
Kurde, to jakie fajne życie. Tylko nażreć i srać.
Dzień doberek. Witamy się w kolejny dzień. Ale dzisiaj się piękna pogoda nam zrobiła. Więc spacerek dzisiaj po osiedlu.
Dokładnie. Trzeba sprawdzić, co się zmieniło.
Mhm. I na pewno już kwiaty są na drzewach. Ostatnim razem, jak tutaj wspólnie po osiedlu chodziliśmy, to były dopiero pąki. Dzisiaj na pewno jest ładnie wiosennie. Idziemy sprawdzić.
Dokładnie.
<laughs> Ale mamy wiosnę już, zobaczcie, jakie tu listki. Ale między tymi listkami są pąki do takich różowawych kwiatów. Ja nie wiem, ale to jest chyba jabłonka. <laughs> Pszczółka odleciała.
Pszczoły latają, kogo zapylają.
Ciekawe, czy te są żądlące, czy nie. Czy to trzeba uciekać, czy nie. A tutaj sobie wystawili stół i altankę nawet. Flaga powiewa. Pranie. <laughs> Tak tutaj chodzimy, chodzimy, aż doszłyśmy do naszego parku na wzgórzu z widokiem na jezioro. Chyba sobie zejdziemy tutaj niżej posiedzieć na którymś domku.
Tam bilet.
Bir daha alabilir miyim?
Tam bilet.
Dotarłyśmy, jesteśmy w mieście. Idziemy najpierw coś przekąsić.
No dobrze, i tutaj powoli będę kończyć tego vloga, dlatego że za chwilę ruszamy w podróż, a vlog z tej podróży będzie na kanale za tydzień. Na razie nie będę Wam zdradzać, dokąd jedziemy. Jeżeli jesteście ciekawi, to zapraszam na kanał za tydzień. I co? Już teraz kończę. Do zobaczenia. Görüşürüz!
Bywajcie!
Do widzenia!